-1.
Cześć wszystkim, dzisiaj jest 12 czerwca. Jak pamiętacie z poprzedniego filmu, Eliasek dzisiaj ma 2 miesiące, a my mamy 10. rocznicę ślubu i coś jest cicho, więc mi się wydaje, że mąż po prostu jak zawsze zapomniał. My teraz jedziemy właśnie tym wózkiem wyjaśnić problem. Chodź, Majkę, szybko. Jeszcze po co ci mój plecak, nie rozumiem.
Co tam moje rzeczy? A moje rzeczy tam, moje cukierki.
Ja nagrywam vloga, wiesz? Bo dzisiaj 12 czerwca Eliasek ma 2 miesiące.
A gdzie my idziemy?
Jedziemy z tym wózkiem wszystko wyjaśnić. Nie przeszkadza ci ten wózek?
No.
Tu jest Eliasek. Co jest, malusku? Coś czuję, że znów duża sprawa idzie, tak? On zawsze jak siedzi w tym foteliku, to później przychodzi do nas duża sprawa. Tak?
My bawimy się slajmem.
Słuchajcie, ja tutaj widzę, że... Tu widać, nie widać, właśnie ta paczka dla Eliaska, co kupiliśmy tą żyrafę Sofii, to ona dopiero teraz wyruszyła w drogę, więc nie będzie dzisiaj. <laughs> Możliwe, że nie będzie jutro. Myślę, że dopiero w poniedziałek do nas dotrze. Tak, taki fajny dzień dziś. 12 czerwca.
Nie.
No, 2 miesiące Eliaska.
2 miesiące dziecko.
Nic innego nie ma.
Aisha wie, o co chodzi.
A tutaj u nas jest...
Która godzina, Maja?
Nie!
No właśnie, póki ja publikowałam film, póki te różne sprawy, właśnie z Aishą też nagrywaliśmy na jej kanał połowę filmu, to już jest 17.
Mama mia!
I <laughs> mama mia, nie wiem, czy my zdążymy właśnie do tego sklepu z wózkami.
Jedzenie.
No, Aisha jak zawsze. <laughs> Kto zna Aishę? Aisha jest spokojna tylko jak jest jedzenie, tak Aisha? Słuchaj, jak wrócisz do szkoły... A właśnie! Matko, co ja chciałam powiedzieć, że we wrześniu tak wraca, a ty słyszałeś, że chyba nie będzie szkoły? Od września nawet?
Tak?
Tak, że już szkoły przygotowują się na nauczanie zdalne. Jestem w szoku. Aisha, ja ciebie już więcej nie wytrzymam. Od marca te, ile to miesięcy minęło? Trzeci miesiąc, tak? Idzie. Ja już wariuję po prostu. I dzieci też w sumie wariują, no nie?
Nieprawda.
No to nie...
Jedzenie.
<laughs> Dobra, już jesteśmy blisko.
Jedzenie.
No, już Piotrkowska 87, a to...
Wszędzie jedzenie. Żabka.
Już wychodzimy. Tu jest ten sklep Dino, tak, idziemy szybciutko.
Żabka. Żabka.
Oj, oj, oj.
Gdzie my idziemy?
Jaki silny. Maja mała księżniczka. Psuka Maja.
Tak.
Ja, jeszcze gdzieś musimy z tego podwórka chodzić. Dobra, po prawej czy po lewej?
Nie wiem.
<laughs> Słuchajcie, my już wróciliśmy i z tym wózkiem wyszło właśnie tak,
Cześć wszystkim! Cześć!
że nam po prostu nie spakowano jednej części. Tam było do wózka 0+, 0+, dwa pudełka i jedno pudełko musiało być 6+, a nam po prostu tego nie spakowano.
Cześć! Cześć!
Spędziliśmy w tym sklepie Aisha, Maja.
Cześć!
30 minut spędziliśmy tam, ale na szczęście wszystko się udało i już mamy pełen komplet.
Cześć!
Uśmiecha się, już do Aiszy teraz się uśmiecha, tak?
Juhu!
Ty słodziaku.
Mały.
A właśnie, co ja chciałam powiedzieć, dzięki Eliaskowi. Chyba pamiętacie, jak wam mówiłam, że Maja bardzo, bardzo późno chodzi spać. I ja bardzo chciałam to zmienić, bo Maja zawsze chodziła po 12, czasem o 1. I ona spała po prostu do 12, do 11.
13.
Aisha. I teraz właśnie dzięki Eliaskowi, bo on budzi się równo o 7. Właśnie my mamy taki swój własny budzik, bo Elias budzi się równo o 7 rano. 7, 7, 7:15, 7:20, to znaczy o 7, tak? I on budzi wszystkich. I Maja teraz też budzi się około 8. To znaczy Maja wstaje jako ostatnia.
Ja wstaję o 8.
Tak.
Wy rozmawiacie z tatą.
Aisha. <laughs> Tak, Aisha słyszy, jak Elias gada. I ona też wstaje, budzi się i przychodzi do nas, do salonu.
O 8 to. Po prostu 8.
No i Maja jako ostatnia, około 9, 8, 9 Maja do nas też przychodzi. No i wiadomo, jak ona wcześniej wstaje, a w dzień już raczej nie śpi, to wstaje teraz normalnie i chodzi spać też o 22, o 23, najpóźniej 23. Tak, my idziemy na lody do Żabki.
Jedzenie, jedzenie.
Tata nagle musiał jechać do pracy, nas oczywiście zostawił. O rocznicy ślubu nie pamiętał. Trudno.
Trudno.
Idziemy na lody. Idziemy na mały spacer, idziemy na lody.
Juhu.
Super, że już prawdziwe lato takie, no nie?
Jedzenie.
Aisha, ty nie możesz otworzyć? Czy czekasz, jak ja tobie otworzę?
Jedzenie. Tak, jedzenie.
A właśnie, Aisha, najważniejsze. Życzymy wszystkim miłego dnia. Lato, lato. Eliasek bardzo chce spać.
O, leży.
Biedny, on bardzo chce spać, no. Majusia, uwaga. Maja, stop. Kot. Kotek spaceruje, wszyscy spacerują, bo jest ciepło. <laughs> Już zablokowałaś. Dasz radę, raz, dwa, trzy, tak szybciutko, wiesz, pchasz pupcią, oj, biegniesz. <laughs> Isza jak słoń. Słonica Isza.
Dzwoni ta
Dobra, ja żartuję. Idziemy do Żabki. Piszcie, co u was ciekawego, co nowego. I jak spędzacie te słoneczne dni. Ja mam nadzieję, że my już będziemy trochę więcej spacerować, no nie, Isza?
Teraz ja chcę coś powiedzieć.
Co?
Dajcie łapkę w górę, jeżeli mam fajną sukienkę.
<laughs> Isza, Isza jak zawsze, słuchaj, ja powiedziałam jak zawsze. <laughs> Isza jak zawsze. Aisha, takie pytanie możesz zadawać na swoim kanale, nie na moim, no nie?
Chcę zapytać tutaj.
U moich widzów, tak?
Maja, nie, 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 nie. Kot nie... <laughs> Kota zobaczyła. Właśnie, Aisha. Czekaj, stop. Te sandałki już są tak na styk, no nie? Ale...
Geox.
Geox, tak, ale już na styk. Mam nadzieję, że jeszcze trochę ponosisz.
31.
Maja też ma Geox i <laughs> to sandałki od Aisha. Aisha nosiła, jak była malutka, ale były w bardzo jeszcze dobrym stanie, więc...
A maluszek to nosił? Maluszek to nosił?
No, malutkie nóżki, Maja. Kto tam się uśmiecha? Już nie śpisz, tak? Przed chwilą chciał spać, już nie chce spać. Co, Majka?
Tak, no dobra.
<laughs> Maja oczywiście kupiła nie tylko lody, jeszcze kupiła frutelle, tak? To takie nasze zdrowe odżywianie.
A ja kupiłam...
Maja, zabrałaś moje lody. Które wybierasz, te?
Nie, ty.
Ale to ty kupiłaś, wiesz? A to ja kupiłam. I ty mi zabrałaś moje lody.
Na!
Majka jak zawsze zamiana. Ile można?
Zamiana? No ja zrobiła siku.
No i co się dzieje? No u nas jak zawsze, no przecież nie może być normalnej rocznicy ślubu, no nie?
Siku.
No.
Ja zrobiłam siku.
<laughs>
Dajmy.
Jaki smaczny to. Jedzenie!
Eliasek dzisiaj ma 2 miesiące.
A tata zdążył wszystko przygotować.
Na 10. rocznicę ślubu. Słuchajcie, póki ja byłam z dziećmi na lodach i myślałam, że ktoś zapomniał o rocznicy. On niby pojechał do pracy, a tak naprawdę kupił co? Co kupiłeś? Kwiaty?
Kwiaty i tort jeszcze będzie niespodzianka.
Jaka niespodzianka. Już zrobiłeś nam niespodziankę, cały stół zalany, podłoga zalana.
Ale nie teraz powiem.
To nie to?
To nie.
Ciekawe co.
Przygotowałem. Nie mówię teraz.
Bo ja już właśnie się boję. Maja, już. O, to mój palec, tak? Ale ładny torcik, fajny.
Ja chcę już jeść.
Fit, fit.
I oczywiście Trele Morele. Jaka rocznica ślubu bez Trele Morele? No nie, szczególnie 10, szczególnie z trójką dzieci. Gdzie tam Eliasek?
No właśnie. Tutaj Eliasek.
Majka, co wybrała?
Chcemy jeść!
Gratuluję, tatusiek, 10. rocznica ślubu. 10 masakrycznych, oj, cudownych lat. Dobra, były i złe, i dobre, ale raczej więcej było dobrego. Tu są 3 bukieciki, tak? 3 dla mnie? Ten duży?
Tak.
Duży dla mnie, dalej, dla kogo?
Ale to dla mnie.
To dla Marii Aisha i to dla Eliasek.
<laughs> Elias też ma bukiet.
Zobacz, jak się cieszy, jak się tam.
Uśmiechaj się, dla ciebie bukiecik też tata kupił? Tak? I gdzie ty?
<laughs>
Zobacz, już gdzieś biegnie. Ale ty fajny, tak szybko rośniesz.
Jedzenie!
Codziennie ty jesteś inny, tak?
Torcik! Dawajcie mi to.
Też chcesz torcik, tak?
Daj.
Niestety musisz poczekać do roczku.
Daj nóż.
Chociaż do roczku. Tak?
Rocznica ślubu, no chcę już to zjeść.
<laughs> A jeszcze jak zawsze głodno, głodno.
I łapkę w górę na tort.
<laughs> Łapka w górę na to.
O mam. Dobra, ja chcę ten kawałek. Albo ten.
Ej.
Ja pierwszy. Tylko łapka w górę na tort.
No, niestety tylko dzieci muszą być pierwsze teraz zawsze.
Łapka w górę na tort.
Zobaczymy, jaki jest wewnątrz tort.
Ja chcę tą kawałek.
O jakiej jeszcze niespodziance mówiłeś?
No mów.
No mów.
A ja chcę!
No mów.
Wyjazd szykowałem.
Ja chcę ten.
Jaki wyjazd?
Ten.
Oj, to światło, ale nie mogę tak, muszę inaczej tak stać. Tak, o.
Ten chcę.
Ej, mów, jaki wyjazd?
A ja chcę ten.
Nie mówię teraz.
Ale daleko? Musimy już pakować walizki?
Tata.
Powoli, tak?
Co tam ci spadło? Naprawdę? Ty nie żartujesz?
Tak,
Ja coś o tym wiem.
Nie żartujesz?
nie żartuję.
Czyli następny film już będzie z wyjazdu, tak?
Tak.
Wow.
Ja coś o tym wiem. No.
Co wiesz? No mów! Powiesz mi później?
Mhm.
Dobra. Zobaczcie, jaki fajny tort.
Borówki, maliny i mleczko kokosowe.
Jak dziewczyny, smaczny tort? Tak?
Daj mi teraz mało.
A ten maluszek gdzieś biegnie cały czas. Gdzie ty biegniesz? Chcesz na rączki? Zaraz, zaraz cię mama weźmie. Tak? Chcesz na rączki, maluszku. On codziennie się zmienia, zobaczcie, on codziennie już jest zupełnie inny. Bardzo szybko rośniesz ty, tak, bardzo szybko rośniesz. Co powiedz dla widzów? No powiedz coś dla widzów. Powiedz coś dla widzów? Tak? Czy nie? To chyba powoli kończymy tego vloga. Bo jestem trochę zaskoczona. Już jestem ciekawa, gdzie jedziemy. No a na ile dni chociaż powiedz?
Może na tydzień.
Nie no, żartujesz, jak to na tydzień? A jeszcze coś wiesz o tym?
Cicho, nie.
Dobra, dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Do nowych vlogów. Do zobaczenia. Pa, pa!